Zakładamy akwarium morskie. Kolejny wstęp do części pierwszej. Tak to wygląda po pierwszym dniu. Półka skalna ułożona osobiście przeze mnie. Skałę kupiłem w jakimś tam sklepie akwarystycznym. Argonit na, na spodzie. Tu już tam pseudogorgonia. Miałem nadwyżkę z tego akwarium. Stwierdziłem, wrzucę, spróbuję. Warto spróbować. Bakterie wlane, Scorpion Fisha, Quick Start. Zobaczymy, może się akurat przyjmie. Rybka na pożywkę, stynkę. Podałem. Lampa jest na razie taka prowizoryczna i to nie jest, to nie jest lampa do, docelowa. Żebyście nie myśleli, to jest jakaś akwelowska stara, co miałem po prostu nie, niepotrzebną, luźną to wsadziłem, ale lampa będzie, myślę, już wnet nowa. Tu jest Zelit. Z-Light, o, tak. No to póki co z, z, z filtracji to jest yy, Aquaforesta Life Biofill i to wszystko. Grzałeczka, pompa Jebao D C S tysiąc dwieście wraz ze sterownikiem. I zobaczymy, miałem troszkę glonów, stwierdziłem, przerzucę do tego akwarium. Może przyspieszy troszkę. Start wody również z podmianki, co miałem wlałem do tego akwarium. Może akurat jakoś to tam zadziała. No i co, śledźcie kolejne odcinki. Będziemy wrzucać i obserwować, co się dzieje z akwarium każdego następnego dnia, czy wyskakują jakieś glony, jak się trzyma pseudogorgonia. No i do zobaczenia.